Dlaczego człowiek żyje dla samej władzy i chciwości oraz kasy? Dlaczego człowiek tak bardzo chce się wzbogacić kosztem bliźniego, choć nie należy mu się to? Dlaczego człowiek nie postępuje godnie, by być dumny i cieszyć się z przeżytego życia? Dlaczego stanowiska po znajomości w praniu okazuje się, choć nie we wszystkim, że ta osoba się nie zna i nie wywiązuje ze swoich obowiązków? Jest bardzo wiele przykładów. Dążcie, by przeżyć dobre życie i nie żałować mową, myślą, uczynkiem i zaniedbaniem.